Okej. <laughs>
Jeszcze nie. Hej, hej. Hej, dzień dobry, witajcie kochani. Zapraszam na jutrzejszego live'a. Będzie, będziemy rozmawiać o, o lęku. Jest ze mną Małgosia Apolinarska. Małgosia jest, Małgosia jest coachem, jest szkoleniowcem.
Tam.
I Małgosiu, powiedz, o czym my będziemy rozmawiać.
Przede wszystkim o wszystkich naszych obawach i zagrożeniach, z których w ostatnim czasie jest bardzo dużo. One mogą dotyczyć oczywiście naszego stanu zdrowia, ale mogą dotyczyć również sytuacji zewnętrznej, tak? Słyszymy ciągle i nieustannie informacje na temat kowida, ile osób zostało zarażonych, jak ludzie przechodzą przez ten COVID. Każdy z nas też czuje w tym momencie taki niepokój wewnętrzny, czy nie zdarzy się sytuacja, że i jego to dotknie. Być może wśród nas będą też osoby, które już tego doświadczyły. Ale kolejne zdarzenie, które się zadziało w ostatnich dniach, właściwie no, nastu już w tej chwili, to co się dzieje na Ukrainie, słyszymy bardzo niepokojące sygnały, media nas faszerują ogromną ilością takich informacji złych, tak, że tu się niedobrze dzieje, że ktoś kogoś atakuje, że my sami nie powinniśmy się też czuć bezpiecznie. O tym sobie poradzimy, porozmawiamy. Przede wszystkim jak sobie z tym radzić, tak, żeby temu nie ulegać w takim stopniu, żebyśmy byli normalnie w stanie się funkcjonować, uśmiechać, mimo wszystko dalej odczuwać jakąś radość życia. Daje się to zrobić, tylko musimy znaleźć sposób. Zapraszam.
Zapraszam, tak. Zapraszamy jutro, godzina dziewiętnasta na Facebooku Fundacji Zdrowie jest Najważniejsze. Do jutra.
Do jutra.